Oh, you touch my tralala. Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play Mass Effect 2. W poprzednim odcinku uratowaliśmy Tali z łap getów, a teraz idziemy do Jack, bo coś chciała nam przekazać, chciała z nami porozmawiać, no to idziemy, nie? Proste.
Mam myśli, które pełzają w mojej głowie niczym małe robale. Nie mogę ich powstrzymać. Wiesz, że ja i Cerberus mamy wspólną historię.
Robota na nas czeka. Przejdź do sedna.
Pracuję dla ciebie, a ty współpracujesz z Cerberusem. Ciągle ich widzę. I to mnie doprowadza do szaleństwa. Twój kumpel, człowiek iluzja? Nigdy dotąd go nie widziałam, ale Cerberus mnie wychował. Pierwsze, co pamiętam, to drzwi do mojej celi w bazie Cerberusa. Byłam przedmiotem eksperymentów. Faszerowana narkotykami, torturowana. Ukradli mi jedyną szansę na bycie normalną, zmieniając mnie w jakąś superbiotyczkę. Lekarze, inne dzieci. Wszyscy mnie nienawidzili. Pozwolili, żebym cierpiała.
Jesteś absolutnie pewna, że ten kompleks należał do Cerberusa?
Może byłam dzieckiem, ale nie byłam głupia. Umiem słuchać. To byli oni. Mam gdzieś, jak to wysoko brnie. Myśleli, że są tacy sprytni. A tu okazuje się, że jeśli odpowiednio namieszasz w głowie, możesz zmienić przestraszoną dziewczynkę w przepotężną sukę. Pieprzeni idioci.
Wygląda na to, że od tego czasu zrobili zwrot o 180 stopni.
Nie próbuję cię do niczego przekonywać, Sheppard. Nie interesuje mnie, czym się teraz zajmują. Znalazłam współrzędne w twoich plikach. Chcę się udać do teltińskiego kompleksu na Pragii. Tam, gdzie mnie torturowano i faszerowano narkotykami. Chcę się dostać do samego środka, do mojej celi. Chcę im tam zostawić kurewsko wielką bombę i chcę patrzeć z orbity, jak wybucha.
Ustawię kurs na Pragię.
Jestem twoją dłużniczką.
Oczywiście nie teraz, tylko kiedyś tam na pewno ustawię.
Muszę dostać się na Pragię, Sheppard.
A, Boże.
I to szybko.
Pomyślę o tym.
Tak?
Dobra. Dobra, tak jak sobie obiecałem, lecimy na kompleks Cerberusa. A może z tobą pogadam? Hej, hej.
Sheppard, co mogę dla ciebie zrobić?
Możemy porozmawiać.
Rozwalając gety na Hejstromie, nie mieliśmy zbyt wiele czasu na rozmowę, prawda? Wciąż nie mogę uwierzyć, że wszyscy pozostali zginęli. I to wszystko dla danych o wybuchających gwiazdach. Oby Rada Admiralicji miała z tego jakiś pożytek.
Wiadomo coś o tych danych, które wysłałaś?
W najbliższym czasie raczej niczego się nie dowiem, szczególnie na publicznym kanale.
Opowiedz mi o Radzie Admiralicji Floty.
To jedna z dwóch głównych sił politycznych mojego ludu. Admirałowie podejmują decyzje związane z obroną albo takie, które wymagają błyskawicznego działania. Rozpatrują też najcięższe przestępstwa, na przykład zdradę. Drugą siłą jest konklawe, grupa reprezentantów wszystkich statków. Do nich należy większość decyzji o losach floty i tworzeniu praw.
Jak sobie radzisz z ponownym urządzeniem się na Normandii?
Pasuje mi cisza, ale brakuje mi starych znajomych, inżyniera Adamsa, Presliego i innych. To nie w porządku, żeby tym statkiem rządził Cerberus. Jesteś pewny, że praca dla nich to słuszny wybór?
Wydaje ci się, że to oni pociągają za sznurki tali? To nie ja pracuję dla nich. Oni pracują dla mnie.
A więc to ty kazałeś naszpikować ten statek podsłuchami i czujnikami. Wiem, że potrzebujesz środków do walki ze zbieraczami, Sheppard. Ale bądź ostrożny.
Wyczułem napięcie na pochodzie wolności, a potem, kiedy po raz pierwszy weszłaś na pokład. Co zaszło między Cerberusem i Quarianami?
Zaatakowali jeden z naszych statków, Idenę. Zdaje się, że próbowali zabić albo pojmać młodego ludzkiego biotyka, który przebywał we flocie. Nie znam szczegółów. Wiem tylko, że Cerberus uczynił Quarian swoimi wrogami.
Nie pochwalam niektórych działań Cerberusa, ale w tym wypadku postępują słusznie, Tali.
Na razie. Ale bądź przygotowany na to, że jak tylko przestaniesz być dla nich użyteczny, zwrócą się przeciwko tobie. Na razie muszę wracać do pracy. Dzięki, że do mnie zajrzałeś.
W ogóle to do Garrusa dawno nie zaglądałem. Hejże, hejże. Co tam?
Czym możemy służyć, komandorze?
A,
Kontynuujcie.
Tak jest, komandorze.
nic ciekawego nie macie do powiedzenia. Co tutaj było w ogóle? Barko do ładowania. A, ty tu stoisz? Zawsze jak ćwok.
Sheppard.
No hej.
W ładowni jest za dużo przestrzeni i za mało osłon.
Sprawdzam tylko, jak się
Pancerz jest słaby. Watażka Grunt zaatakowałby tutaj, żeby rozrzucić ładunek, a potem ostrzelać silniki. Na taką taktykę walki z ludzkimi statkami wskazują wspomnienia ze zbiornika. Tak mnie uczono. Stare obrazy zastępują mi pamięć. To jak pokazywanie dziecku książki. Zapamiętaj to, obraz za obrazem. To nie pomaga znaleźć motywacji.
Masz jeszcze jakieś informacje o ludziach?
Nie macie osłoniętego kręgosłupa. Jesteście słabi. Salarianie i Asari też są słabi. Quarianie mniej. Przy Turianach użyć ostrza, chyba. I ostro się napracować. <laughs> Ostro. <laughs> Zresztą nieważne.
Co miałeś czuć w związku z tymi obrazami?
Nienawiść. Ale obcy z obrazów nic nie robią. Widzę krew i kratery. I co z tego? Wyrosłem na materiale z 1000 bardziej godnych istot. Martwi byli słabi. Gdyby byli silni, nie byłbym potrzebny. Nie wiem, dlaczego Kir zaczął uczyć. Przy pierwszej aktywacji zbiornika wrzeszczałem. Byłem słaby, żałosny.
Jesteś idealnym Kroganinem. Spełnisz oczekiwania, czy pozwolisz pociągnąć się na dno?
Stworzono mnie, bym był najsilniejszy. Może jednak chwile słabości inspirują. To dość dziwne. Muszę pomyśleć, ale wciąż jestem silny. Powiedz słowo, a twoi wrogowie zginą. To ci wystarczy.
No i dokładnie, i tak ma być. Kontynuuj. Dobra, lecimy do góry. Co tutaj było? Centrum Informacji Bojowych. Okej. No cześć, co tam?
W czym mogę panu pomóc? W tej chwili nie.
Jest coś, o czym powinien...
Coś jeszcze, komandorze?
Masz chwilę, żeby porozmawiać.
Dla pana zawsze mam czas.
Ta organizacja ma złą reputację. Nie przeszkadza ci praca dla niej?
Bynajmniej. Nasze metody bywają okrutne, ale Cerberus ma szlachetne pobudki. Dbamy o dobro ludzi. Rozwijamy ludzką technikę. Ratujemy ludziom życie. To dobre cele.
To brzmi, jakby Cerberus chciał zdominować obce rasy i wynieść ludzkość na szczyt.
Cerberus czuwa nad dobrem ludzkości, ale to nie znaczy, że nienawidzimy obcych. Moja siostra otworzyła schronisko dla psów, ale kochała też koty. Kocham ludzkość. Kocham też Asari, Quarian, Turian, Salarian i Hanarów. To nie koliduje z ideałami Cerberusa.
Oszukujesz się, myśląc, że Cerberus jest szlachetny.
Przykro mi, że tak pan to widzi. Mam nadzieję, że uda mi się to zmienić. Chce pan porozmawiać o czymś jeszcze?
Co czujesz po przejściu na Normandię?
Człowiek iluzja wybrał właśnie mnie, żebym pomogła w walce z największym zagrożeniem znanym ludzkości. Co czuję? Zaszczyt, euforię i strach. Ale przede wszystkim nabrałam otuchy. Pod pańskim dowództwem musi nam się udać.
Nie martw się, pokonamy zbieraczy.
Bezgranicznie panu ufam. Od pierwszego naszego spotkania wiedziałam, że nawet jak się potknę, pan mnie złapie.
Może nie poprzestanę na złapaniu cię, Kelly.
Kusząca myśl. Chce pan porozmawiać o czymś jeszcze?
Pójdę już.
Dobrze, może porozmawiamy później.
Dobra. <clears throat> Bez zbędnego już gadania. No, to ja sobie teraz jeszcze tylko surowce powydobywam. Okej. <laughs> Dobra. O, stacja paliw. Muszę uzupełnić sondy. No, nice. Dobra, to tam później to zbadam. I ją. Baza Cerberusa, nadciągam. Ląduj. Poproszę czas. 50, okej. <clears throat> Ojeju, mam dziwne wrażenie, że dzisiaj mój głos nie jest taki, jak powinien. Weźmy sobie to daj. Jeszcze tutaj jest dwóch. I ją dodaj. Dwa punkciki, tylko że nie ma w co wpakować. No. Ta ma 4, okej, no to już jest lepiej, już jest lepiej. Przeciążenie jej. Przydziel punkt. Tali 14. Przydziel punkt, przydziel, przydziel. Członek oddziału nie jest lojalny. <laughs> Nie jesteś lojalna. Jak możesz? Okej. Uzbrojenie. Czy ja coś tutaj mam? Grom właśnie na moją szarańczę. Proszę zmieńcie. Działko ręczne kat. I ciorna burza. Kat. Katsumi kat i szarańcza. Wyjdź. To jest to? Tak, to jest to DLC. To jest dodatek, na którym się popłakałem na koniec. Tak, nie wstydzę się tego. Bo to było po prostu genialne.
Dzięki Bogu, że jesteś. Nazywam się dr Gavin Archer. Sytuacja wymaga natychmiastowego działania. Mamy tu szalejącą WI. Szczegóły później. Na razie musimy schować tę antenę. Sterowanie powinno być niedaleko. Pośpiesz się.
No, muszę sobie zwolnić mysz, bo...
Uwaga! Obowiązuje wysoki poziom bezpieczeństwa. Broń musi zostać zgłoszona przy wejściu i
Cicho bądź, kobieto.
Tutaj, na monitorze.
O, cześć.
Tu jesteś. Zamknąłem się w serwerowni w odległym zakątku bazy. Gety się uwolniły. Kontrolę przejął wrogi program WI. Straciłem dziś wielu przyjaciół. Nie chcę, żebyś do nich dołączył. Zachowaj ostrożność.
Pomyślę, co da się zrobić.
Uwaga! Obowiązuje wysoki poziom bezpieczeństwa. Broń musi zostać zgłoszona przy wejściu i zatwierdzona przez ochronę.
Hehe, <laughs> którą? Wskaż mi członka ochrony, który może to zrobić, okej?
Uwaga! Obowiązuje wysoki poziom bezpieczeństwa. Broń musi zostać zgłoszona przy wejściu i zatwierdzona przez ochronę.
No, były drzwi, mogłem wejść. Tak naprawdę.
Raport sytuacyjny. Poinformujcie człowieka iluzję, że zrobiliśmy znaczne postępy w badaniach. Jego obawy były nieuzasadnione. Wkrótce zaprezentujemy wyniki.
A nie chce mi się tracić amunicji na nich. Na te kamery. 3.
Wiadomość do całego personelu. Wiem, że badania żywych getów wywołują obawy. Zgadzam się, to duże ryzyko. Jednak potencjalne korzyści są znacznie większe. Pewnego dnia. A niech to! WI blokuje sterowanie. Musimy go powstrzymać. Próbuję nadać swój program poza planetę. Zniszcz anteny wewnątrz talerza. Na niższym poziomie jest kolejka. Musisz tam dotrzeć jak najszybciej.
Okej, okej. To. Tak, przyzwyczajcie się do tego. Tego będzie dużo. Później będzie to zrozumiałe. Z tego co pamiętam. Kurde, aż mi ciary przeszły. Sam się nie mogę do tego przyzwyczaić. Spieprzaj.
Automatyczny komunikat bezpieczeństwa. Wykryto aktywność getów.
Ha, wow.
Proszę o pozostanie na stanowiskach do odwołania alarmu. Witam.
Witaj!
Dzisiaj na lunch. Filety z warena serwowane z pieprykową sałatką jajeczną.
Ho, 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 ho.
Sonda bojowa rusza!
No i ta muzyka. Co, kto padł? A nie, użyję amunicji specjalnej. Nie, to piątki mam użyć. Kłamcy. He. Wow. Szybko mnie podpalił.
Widzę wrogów.
Nope, nope, nope. Schowam się za kuchenką.
Jest Takika, brawo!
No, dziękuję. O, shit, kolejny. Czy coś tu jest do zbierania? Jest, odzyskaj fundusze. Uff. O, ogniwa. Jeszcze więcej ogniw. O, ale ich nie mogę zebrać. Smutek. Shit. To kiedy mi doładowało shotguna? Już nawet tego nie ogarniam. A jednak kłamcy. Hu, ha, hu. Denerwujesz mnie. Się cisza nagle zrobiła. Dobra, tu już raczej nic nie ma. To idziemy dalej. Tyle kredytów.
A niech Próbuje wycelować antenę w nowy cel. Może wysłać dane do naszego satelity. Będzie ciężko.
Niech tylko spróbuje. Zadbam osobiście o to, żeby mu się nie udało.
Uzyskiwanie dostępu do anteny. Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne.
Ale co to była za ochrona, jeśli nie mają pancerzy?
Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Tarcz chociażby. Słodko. Taka ochrona jest gówno warta, jeśli nie ma ochrony. Ta, ta, tan, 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 tan. Dawaj mi kata, chcę se postrzelać. Może by przeciążył ktoś mu tarczę, byłbym wdzięczny.
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne.
No.
Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Czyli przeze mnie, bo teraz ja jestem tutaj szefem. A ja nie zgadzam się na żadną transmisję.
To już wszyscy!
O. Pala, zawsze spoko.
Projekt Nadzorca wzywa Centrum Dowodzenia Cerberusa. Mieliśmy krytyczną awarię zabezpieczeń. Prosimy o wsparcie. Nie. Co to znaczy brak komunikacji wychodzącej? Jak to możliwe?
<laughs> Normalnie.
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne. Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Okej. A tutaj. Dobra. Spoilerujesz mi, Sheppard, że będę zaraz walczył. Nie mogę. Uuu. Uuu. No. Dziękuję.
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne.
Hakujemy to.
Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Uzyskano dostęp.
Teraz mnie widzisz? Nie dam rady. To przeze mnie?
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne. Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Hu, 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 hu. O, Zakamo. Cześć. Oj, może nie aż taki sprzęt. Nie mogłaś tego wcześniej zrobić? To ja może tutaj... No, odklej się od tego.
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne. Wszystkie wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Nice, behemoth. Hej. Już nie jesteś taki twardy, nie?
Uwaga! Wkrótce zostanie nawiązane połączenie satelitarne.
Wysyłane dane muszą być zatwierdzone przez szefa działu.
Okej. No, muzyka się skończyła, czyli przeciwnicy też się skończyli. Tylko gdzie ja mam się teraz udać? Prawdopodobnie tam, do góry. Sobie też schowajmy broń. Po co mamy na wierzchu z nią latać? Pam, param, pa, pam.
Musisz zniszczyć wsporniki. Każdy z nich ma własny kondensator. Spróbuj je wysadzić.
O, jest!
Ostrzeżenie. Konstrukcja anteny została naruszona.
The fuck? O.
Ostrzeżenie. Konstrukcja anteny została naruszona.
To ja może sobie pójdę. Nie, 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 nie. O! Wskrzesiłem ich, a oni od razu zginęli. Nice. Niezbyt to tak miało wyglądać. Ten zniszczony. Dobra, jeszcze tutaj i tam. Dobra. No. Okej. Jeszcze dwa zostały. Trochę ammo.
Udało się. Zniszczyliście połączenie satelitarne.
Ups.
To jakieś żarty. Jazda! Wszystko się zaraz zawali!
Tutaj!
Co tu się dzieje do cholery?
Sięgamy, gdzie wzrok nie sięga. Chodź, wszystko wyjaśnię.
Okej. Dobra. Okej. Jak to na pewnym trailerze było, ale nie mogę powiedzieć nazwy, bo to już było blokowanie produktu. Wyższy poziom, fajnie, fundusze Cerberusa. Dobra, w tym momencie dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Zapraszam do skomentowania, subskrybowania i widzimy się w kolejnym odcinku Let's Play Mass Effect. Cześć!